No mean boss, just my life and free thoughts. You try to play, but you never compete. Me. Look the other way, what you doing
Apsy?
Są.
Wiadomo.
A.
Cofaj.
Ja rotuję, kokaina zostań, kokaina zostań.
No.
Na LC czy coś.
Kokaina, kokaina robisz tam, robisz, robisz.
No bo dobra,
Albo paka jest u nas.
Dół wyjechał.
Shorta wam jechał. Dół,
Ty, Zetka.
Side.
Zetka jest.
Ej, flash.
Fleszuję. O.
Side.
Brawo.
A, po side'em, po side'em.
Brawo.
Brawo. Super.
Aj.
Newta jak poskładał.
A to jak ja prawie na pistolach, na raście.
Postrzelał.
Czekaj, to ktoś... Jak ktoś nie kupił, to żeby wziął.
I masz MP7 masz.
No nie, Newta, ile pieniędzy.
Sorry, no sorry, cicho.
Coś B.
Dużo, mid i dorsy.
Mid.
Mid, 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 mid.
Dwóch na LC. Jeszcze jeden. Brawo.
Nice. Ale agresję zagrali.
To niezłe dzieci Sanda.
Dropnie mi ktoś MK? Kokaina? Albo możesz Famasa dać.
Jest hajs.
Ja wezmę.
Ej, jak coś, to agresywnie gram mida teraz.
Kurczę, nie da teraz, nie da.
Dobra, dobra.
Biało.
O Jezu, paka mid.
Forca grają.
Ej, pomóżcie mi na midzie, bo mam loa i mnie znajdują zaraz. Do lewej.
Leży do lewej. Paka leży.
Ta wiem. Mid był last chyba, nie?
House chyba był.
Mid albo gdzieś kebab.
Albo house. No, coś takiego.
Zero.
Resp.
Term.
Zero ma. Na hita.
Nice.
Brawo. Nawet kałacha.
Kurde, ale miałem lucky aima jakiegoś.
Ej, kalacha dam, kalacha dam. Chcecie kara?
Ja mam już.
To daj.
Dać?
Gdzieś mi leci. Tak, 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 daj. Teraz.
Nie ruszujemy, kurczę, nie ruszujemy. Dam na balkon boost teraz.
Habi, dawaj najda pierwszy. A dobra.
Nie mam.
To kokainę masz?
Jestem.
Ej, do A chyba idą.
A nie wiem. Niech se idą gdzie chcą. Chyba poda. A mid też jakieś najdy.
Ja nie mam jeden gdzie.
Jeszcze jeden.
Podchodzą?
Minus 40.
Dostał?
Pakę masz.
Minus, ej.
Brawo.
Minus 40 jest ostatni.
Under czy up? Kurde, new.
O, no tak.
Co to Ejsik?
Nie, nie, nie. Ja jednego zjem.
Ten co poskładał. Gość co na rundę 2,5 killa robi, nie? Ej, znajduję jak coś. Kokaina albo Piotro. Sambę.
Ja spóźniony.
Brawo, Koka. Ja po nejdzie jestem.
Weź mi bejtuj. Bejtuj mi B-side jak coś, bo jestem na piachach.
Ej. Dorsy.
Kusi, kurwa, nie chodzisz tak.
Dorsy, sporo dorsy.
No.
Weź.
Nie, o drugi mid.
Tak.
Rampa.
Rampa i drugi mid.
Nice.
Nie no, to nie ma nic do zabijania.
Ty mi na celownik kusi ciągle, kurwa. Bierz jedną pozycję, musimy dogadać się.
Nie mogłem się wcelować, tak?
Cieszę się, że tak jak chce się, że jak strzelasz w swojego, to umiera.
No, byłoby fajne.
Nie, nie, nie.
Dawaj, nie idę kusi.
Ale na niektórych turniejach tak nie ma.
A, będzie. Nie trafiłem na ile.
Jest no coś na grubo.
Ja nie widzę kokainy, no.
Cofnij to.
Nie no, Newta, uspokój się. To twoi koledzy.
Spokojnie.
Newta. Newta nie pożeraj.
Filary.
Leży paka.
Tak, pakę macie.
Wejdź w aparty.
I ostatni gdzieś przy apartach, nie?
Kurwa. Pierwsze wejście.
Co jest?
Ej!
Dobra, dobra.
Spokojnie. Aparton, spokojnie. Idźcie na sajty w ogóle. Habi A, ten B, kokaina B i tyle.
Czy on jest w apartach on gra cały czas.
No dobra, no dobra.
Aparty.
Aparty.
Idzie do mnie.
Podchodzi.
Wracaj, koka.
Chodź do mnie. Jakbyście słyszeli, to mówcie.
Kuchnia.
Aparty, kuchnia. Chyba garden słyszałem kroki, ale nie jestem pewien.
Może patrzeć plecy.
Podniósł coś.
Under.
Under, no.
Koka, twój, twój, twój.
No nie one tapy, no, Habi. <laughs>
Miało być ładnie, miało stać.
Na odcinek miał. Pod content.
<laughs> Pod kątem miało być.
Dobra, to krowę wyciągamy.
Kurczę, dawaj gramy normalne. Nie pik, boosta na balkon i tyle.
Dobra.
Bo widzisz, my wywalimy się, to oni później nie da rady.
Najdy, najdy, najdy. Najdy, najdy, kokaina, Habi.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę.
O kur... Ale najda zawsadziłem.
Jest mid?
Brawo.
Halo.
Kruk.
Nie no, ale ciśnie.
Dobra, schodzę.
Trzech pod B, trzech pod B.
Idę na tą imprezę.
Weź ktoś dorsy, patrz.
Jest gdzieś doorsy. Znaczy skanował. Mid konektor.
Konektor, kebab.
Wejdź ktoś do no. Proszę was.
Ty, rampa. Ponad głowie. Nie. Jesteś sam, Piotro. Masz i oni maloła.
Cicho.
Loła mamy. Czekaj, zaraz broń odpalę, wchodzę zobaczyć, jak dochodzi. Dawaj mi go.
Casey.
Case. Ninja jakoś coś takiego teraz. Ty!
Co się dzieje, chłopaki?
Ja pierdolę.
Dobra.
Ja pierdolę, ale jesteś bajter.
Klejone dzisiaj.
Nie.
No nie było źle.
A dzisiaj to koniec.
Ciesz się, że streama nie ma, bo
Ej, to by były.
No co?
takie komentarze jak z Paszą.
Dawaj boosta na balkon, na balkon.
Dobra.
O ile nie gorzej.
No blisko było.
Mogą grać to samo, jak coś.
Jeden bondę kręci.
Odpuszczam w ogóle, wiesz?
Czemu wy cały czas wszystko odpuszczacie? No jest tam idzie, no.
Oni ani...
Dlaczego, no? Po co? Nie rozumiem.
Ja też. Boostowali się czy coś?
Nie.
A1. Under.
Flasza mam.
Garden.
Nie.
Leży garden. Dwóch jeszcze.
Tak. Apsy.
Paka tam jest czy nie?
Kurwa. Apsy i kuchnia.
Apsy, dwóch apsy.
Idę ci...
No źle.
Rotujemy, chodź. Wchodzą site.
Też najdy macie. Jeden podejdzie nawet.
Dobra, dawajcie ten... Spinamy jajca.
Drogi kolego, proszę nie odpuszczać mi mida, dobra?
Daj dropa tutaj na...
Nie pikujcie, nie pikujcie tam na tym midzie w ogóle.
Dobrze.
Tak, ale patrz.
Kushi, daj mi boosta. Kushi, daj boosta. Na mida.
Na mida?
Albo Newta.
No.
Daj boosta Newta.
A to nie to daję. Garden przypilnuję.
Dobra, dzięki. <clears throat>
Konektor.
Puśćcie, cofaj.
No.
Zostań na, ja idę tam.
0 ma. 4 HP ma na dorsach. Nie dostał.
Dostał?
Nie dostał.
To cofnął.
Mid.
Mid, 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 słyszysz?
Zawsze cofnąłem. Nie słyszę właśnie.
Słyszysz?
Mid.
A on ma 4 HP, hub. Dobrze. Na sajcie już.
Windows.
Oj. Jest do lewej gdzieś.
Zawracamy.
Paka na sajcie.
Znowu.
Brawo. Brawo.
Ej, side.
Tak, razem, case'y, razem, razem, razem.
Hejsy.
Chodź do mnie.
Kurwa!
3 ammo.
Dawaj, robisz to.
Dawaj go.
No kurwa.
Czas. Brawo.
Już.
Defuj, dobrze. Uff.
Kurde. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, gdzie on jest, nie?
Ale tutaj brawo.
Oczywiście Habi defuje bombki.
Dobra, Piotr, cicho, co robimy?
<laughs>
Robimy
Dawajcie ze smokami planta na B, lub nie.
planta na B. Ja bym proponował bardziej A.
No dobra. Tylko uważajcie nie idzie garden, bo nie możesz zraszować nawet tego gardena.
B zrobimy w drugiej rundzie. Tak, poczekajcie na najdy. Postójmy w ogóle na respie przez 5 sekund. Albo przez 10.
Nie, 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 kanapka będzie, nie możemy, kanapka będzie.
Ale oni nie dojadą B. Nie dojadą.
No jak nie? No dobra.
Dobra, to już idźmy, ale nie poczekajcie na nejdy, dobra? Już powoli.
Nie ma problemu.
B, nie idę.
Dobra.
Dawać, dawać.
Ogień.
Najlepsza taktyka ever. Aparty.
Dawaj.
Balkon.
O, nie.
Balkon.
Ej, flashlight.
Obitej.
Ja pierdolę.
Co jest? Nie chcę kupić neta.
Dobra, trzeba cofnąć, bo już jest tu sporo.
No, zrotowali. Zrotowali. Trzech jest albo czterech. Czterech jest.
Biało.
No.
Więc ja mam loa, ja mam loa.
Coś głupiego zagrali teraz my, zagraliśmy.
Strasznie. Tego.
B powinno być czyste.
Jest na ninja. Pomóż, pomóż.
Biało mam.
A, Jelka
Sorry.
Biało mam.
już jest. Na LC.
Kurwa.
Dwóch na LC nawet.
Dobra, gramy standardowo, coś gówno zagraliśmy teraz kompletnie. Myśl, Piotr, taktyki. Ja już wiem, powiem i to robimy.
Powiedz ty.
Poczekaj, kokaina zdechnie. No, no.
Już się wywali, bo hajs nie dostanie.
Idź na killa, kokaina.
Dobra. Teraz tak, kupujemy smoki, 3 minimum. Smokujemy case, filar i sajta bezpośrednie i szybki plant.
Ja kupuję.
I cofamy.
Dobra, ej, weźcie pakę, Kushi, znaczy kokaina, kup flesza, by już rzucał w site, a gość będzie plantował. Ja daję case'y.
Jak ja daję na planta spróbuję.
Ja na sajta daję.
Tak, dobra.
Dobra. Kushi dajesz sobie flesza i jazda.
To nie ma flasha, cholera jasna.
Dobra, poszedł smoke ode mnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj.
Go, go, ej, go, go, go! Dorsy są. Ej, dobra, słuchaj.
Mamy to.
Spirala dwóch.
Jeden ma 0. Ej, od A jest w ogóle, Habi. Dawaj kosę. Dobra, dobre eko.
A teraz kontrol, teraz kontrol. I tyle.
Mhm.
Bardzo dobry eko.
No jako zacne.
Tylko garden idźcie normalne. Pikujcie i garden i tego, i aparty, żeby nie było cyrku.
Ja apsy zapiknę.
Ja mida.
My standardowo, Piotru, nie? Jest Dorsy jeden.
Dwa nejdy w filary poszły. Short.
Dorsy.
Mid.
Jest Elka czy coś?
Short jeden i apsy.
To było pytanie.
Wiadomo.
Cofnął ten za.
Ej, będziesz patrzył mi side, Piotrek?
Dwóch nie skoczy.
Patrz.
Co mi dał? W głowę.
Dobra, to cofnij.
Dostał?
Zero ma. Kurwa mać, 11 HP.
Dobra, mamy...
No ja pierdolę.
Ja mam loła. Dorsy podjeżdża.
Piotr myśl.
Będzie szczur jeden.
Rampa. Minus 50. Rampa. Nice try.
Dobra, eko musimy tak zagrać, a później pogadamy.
Widzieliśmy.
Ja mam loła.
Tu gdzieś jest w smoku.
Flash, flash, flash.
Albo w apsach. Apsy.
Aparty. Aparty pompa.
Na. Long.
Wszędzie są.
Nice.
Daję dorfy.
Nejdy dajcie w pierwsze tempo.
Gdzie? Na dorsy?
Side, na dorsy i możecie dać... Nie, na dorsy nie dawajcie. Na ninja jeszcze.
Go, go, go.
Ty, czemu ja wziąłem portala? No dobra, nieważne. Za późno.
Go, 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 go.
Wyciej.
Ej, ninja.
Jest ninja do prawej.
Plantuj, bomba.
Splantuj, splantuj, paka, paka, paka.
Na ninja jest cały czas. Chyba.
I cofamy. Plecy, plecy.
Dors.
Ty, plecy, plecy, plecy.
Ty, CT. Graj ta czas. Casey. Casey spirala.
Dwóch.
Masz flasha.
Chodź, jak będą defować. Białą mam.
Dojeżdża. Koka, zobacz dupkę.
Brawo.
Nice.
Nice.
Białą dostałem.
Znowu B. Nie, poczekajcie. Myślicie, że oni mogą stakować B teraz?
Tam. Ej, zbejtujmy to B. Ja z Piotrkiem damy smoki i ten, i Kushi, a wy z kokainą
Dajcie mi pakę podaj.
A paka aparty, kurczę, idź aparty, nie wychylaj tam za paką.
Koka, Koka idzie aparty.
Dajcie nejdy, smoki i nejdy dajcie na ninja albo na case'y, coś takiego. Na blisko.
Flashuję.
Na piasku jest, albo...
Dobra, cofamy, nie? Chodź, cofamy.
Nie wiedzą o mnie jeszcze.
Wbijajcie.
Biało mam. Na domku.
Trzy stapsy.
Wbijajcie, bo zrotuję, no.
Dorsy, dorsy, dorsy.
Wejdź tą paką.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Okej.
Do apsów.
I teraz defensywna teraz.
Idźcie dół. Fight.
Kusi, no.
Ja wiem, ja wiem.
No co ty wiesz?
Przeskaczę chyba.
Podchodzi. Wjechał w górę. Defuję już.
Zabij tego. Brawo. Plecy, plecy.
Plecy, plecy.
Nice.
I Kusi, ja nie o to mówię, tylko że dostał głowę i dalej tak stoisz tam.
Ale drugi zestefował, to musiałem od razu piknąć.
Dobra, nieważne, nieważne, gramy.
B, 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 teraz B, teraz B.
Dajcie nejdy na ninja.
Ej, zróbmy to w drugie tempo, bo oni dają najda i flesza.
Tak.
I uważa na rasza.
I paka, żeby się nie pokazywała. Kusi, nie możesz dorsów.
Dobra, możemy.
Dobra, dawajcie.
Dałem smoła.
Nejda na ninja dajcie.
Na blisko.
Na blisko.
Blisko.
Za piaskiem.
Cztery. Ej, dużo typa jest.
Ej, ej, cofnijmy, co? Cofamy?
Spirala.
Za późno, paki nie macie.
Spirala dwóch. Trzech, trzech chyba.
Dobra, podagramy teraz.
Ej.
Tylko z głową teraz, z głową.
Poczekajcie, hajsa nie ma, nie?
Ta.
No, nie no, mamy. Trzy
Nie, nie,
Nie, nie, nie, nie mamy.
osoby mają fulla.
A to kupujcie broń, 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 broń.
Ale kokaina ma 5 koła, kokaina ma 5 koła, kokaina ma 5 koła.
Daj broń.
Dropnij kokaina. Komu?
ja zajmę jak coś.
Zwykle kar, zwykle kar. Poda. Aparty, koncentrujcie się.
Dał najda i cofnął. Ja mam tutaj bagan, bloka jak coś.
No.
Macie pakę, bo ja z diglem to i tak.
Już jest plecy, domek.
Co ty gadasz, ty?
Tak.
Dojeżdża aparty, chyba.
Kanapkę wam robię.
Nie tu je.
Dostał Newta.
Mitu.
Nam idzie blisko.
Kuchnia. I balkon.
Dostał?
Nie. Balkon.
Ej, midem spróbujemy? Midem na B? Ja dam smoka na...
Możemy, możemy, możemy.
Możemy, możemy. To ja paka od rampy, wy reszta midem.
No to ja daję smoka już. Tylko paka się nie pokazuj.
Wiem.
Dawaj, dawaj.
Go. Możecie.
Drugim.
Dorsy.
Jak dostałem?
Cofnął, cofnął, cofnął.
Ty dorsy mamy zajęte.
No ta. A spróbuj B podejść.
Pleców znowu nie było.
Ej, spróbuj B wejść na planta. Nie.
Leży chłop z B. Spirala, pomocy! Ten z dorsów.
No właśnie jest. No. A.
Dobra, co robimy?
O, kontrolę, co?
No zagrajmy kontrolę.
3A idźcie, 3A idźcie, bo ten gościu 25 kilów kręci na kurwa.
Dobra, mi to idź na...
Ja nie idę, bo ja mam tam baga.
Dobra, to ja idę. To defensywnie strasznie grajcie. Dajmy nejdy. Co? Gdzie można dać nejdy na...
Nie mam pojęcia.
Casey jeden gra. Jeden gra Casey.
Mida wezmę, czekaj.
Minus 60 ma gościu.
Gdzie on poszedł, Newta?
Mid na L-ku poszedł chyba, minus 60.
Zamień się, ja wezmę mida.
Dobra.
Ej, pomyślcie jak oni myślą, że my zagramy.
Ciężko.
Trzeba zabić kogoś. Ja podejdę Elkę na cicho.
Dwa smoki już pod B, więc dwóch. Ej, long się boostują, long się boostują.
Boost long.
Możesz go zdjąć, tam short.
Brawo.
Leży short.
Cofajcie, cofajcie, cofajcie od razu. Czyli dwóch tam jest. Brawo.
Leży boost.
CT.
Cicho.
Chodźcie pod B.
Cicho. CT na A rotował. Paka. Jeszcze jeden pod A rotuje. Szybko, idź, idź B, idź B, idź B. Paka.
Side jest chyba.
Biorę pakę. Zabijcie site szybko, ja wejdę.
Wejdź od spirali. Weź pakę i na spiralę dawaj.
Szybko, paka.
Coverujcie.
Zobaczę to. Fleszuję CT, flash CT.
Do lewej. Leży. Jeszcze
Last.
Dobra, GG.
jeden CT, jeszcze jeden CT.
GG.
Cicho. Brawo, screen.
Screen recording.
O, elegancko.
To była moja mowa motywacyjna.
Dobra, GG.